Szósty dzień Euro dwa tysiące dwanaście w gdańskiej strefie kibica. Para nowożeńców jeszcze w klimacie dnia poprzedniego. Kto wie, może piwosze? trzynastego czerwca spodziewano się inwazji smakoszy tego złocistego trunku. Wszak grali między innymi Niemcy i Holendrzy.
Natomiast liczymy szczerze na Holendrów, którzy, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy w dwa tysiące ósmym roku, wypili najwięcej piwa.
Za kołnierz nie wylewają też Irlandczycy.
It adds to everyone getting together and enjoying it, you know. More songs, so that's it.
Futbol i piwo, piwo i futbol. Dwa uzupełniające się zjawiska, zwłaszcza w gdańskiej fanzonie.
Biorąc pod uwagę fakt, że jesteśmy w stanie wylać trzy i pół tysiąca prawie piw na godzinę, możemy śmiało powiedzieć, że jest to, zwłaszcza w tym miejscu na flagship barze, najbardziej wydajne miejsce, żeby sprzedać piwo.
Na Placu Zebrań Ludowych piwo leje się z siedemdziesięciu nalewaków, tak zwanych Easy Taps i nieco wydajniejszych Lanc.
Imprezą główną, na której testowaliśmy te urządzenia, był przystanek Woodstock. Pojemność siedemset tysięcy osób, impreza trzydniowa, także potężne, potężne ilości wylanego piwa w bardzo krótkim czasie.
W strefie kibica niepodzielnie króluje Carlsberg, co nie znaczy, że przedstawiciele piwnych nacji nie skosztowali produktów polskich browarów.
German, come on! The Irish beer is very well manufactured. It's a good malty taste. I think they're both excellent beers. This time in my holiday it's too early to compare, but listen, find me in two days. I can tell you some more.
Uh, I think the German beer is better, uh, all of them. But uh, the Polish beer is, uh, yes, yes, a little bit stronger.
We, we like to drink German beer. But we are playing them, so we like to drink uh, Dutch beer, but you don't have it.
Najważniejsze, że wlewany do gardeł trunek wywołuje iście zabawowy nastrój. Irlandczycy wiodą prym. Ciekawe, której z ekip uczestniczących w Euro dwa tysiące dwanaście barwa złocistego trunku przyniesie szczęście.